Hej, tutaj Sofi L P S, a dziś e, będzie taki jakby odcinek ze szkoły, ale <clears throat> e, chciałabym Wam pokazać dwa nowe pet shopy, które przed chwilą dostałam. To jest chyba podróba, bo taka nienaturalna się wydaje. Dajcie chwilę. To jest takie bardzo fajne, brokatowe ma. Ogólnie mi się podoba, tylko to jest chyba podróbka. Nie znam się aż tak na pet shopach. No, tak więc to jest jeden pet shop, a to już taki używany, ale no. No ale to. To zaczynamy. No, bardzo. Te, te fajne one są, takie jakby. No. No. Zaczynamy. W tym filmie one będą uczestniczyć. Witam, drogie dzieci. <clears throat> Dziś zapoznamy się z nową uczennicą. Będziemy musieli trochę poprzestawiać. Ja wybiorę losowe dwie osoby, które się rozsiądą. Jedna będzie siedziała sama, jedna z naszą nową uczennicą. Teraz za chwilę tutaj z mamą przyjdzie. Jeśli jakby ktoś nie widział dokładnie tam, to to jest ona. Taka, taka, taki pet shop. Dobrze, zapraszam teraz tutaj. Jeszcze ona z mamą tutaj przyszła dzisiaj. Tak więc to jest ona. Witam wszystkich. Dzień dobry, dzień dobry. E, mam nadzieję, e, że, za, że zaopiekujecie się e, dobrze moją kochaną córeczką. Ma na imię e, Klaudia. Tak więc zajmijcie się nią dobrze. Klauduś kochana, usiądź z kimś. Ja nie wiem, z kim tam wam pani powiedziała, ale musisz z kimś usiąść. Nie możesz siedzieć sama. Czy to zrozumiałe, proszę pani? Tak, właśnie będziemy przesadzać wszystkie, żeby tylko ona znalazła miejsce. Dziękuję, proszę pani. Proszę bardzo. To Klauduś buzioczek. To już idę, pa! Witam wszystkich. Może, Klaudio, opowiesz nam trochę o sobie. Stań tutaj na środku klasy.
Witam wszystkie drogie dzieci. Mam nadzieję, że, że wam się spodobam. Jestem bardzo miłą dziewczyną. Dobrze. Nie mogłam w to uwierzyć, żebym miała taką brzydką klasę. Co? Nie powiem im o sobie. Wolę już nie znaleźć przyjaciół, niż się z takim kimś przyjaźnić. Wolę już tamtą szkołę. Chcę się przeprowadzić. To jest mój pierwszy i ostatni raz w tej szkole. W klasie. Tak, witam wszystkie dzieci. Mogę już usiąść? Dziś, kochana, nie piszesz. Dobrze. To z kim mam usiąść? Teraz za chwilę zrobimy dla ciebie miejsce. Na pewno będą musiały trzy osoby siedzieć, bo my nie mamy więcej ławek. Yy, to ja... Jeszcze Milka. Dobrze, czyli Ala, usią... czyli Ala usiądzie z naszą nową Klaudią. Tylko dziewczynki nie gadać, bo was przesadzę z chłopakami. Każda będzie siedzieć z chłopakiem. No dobrze, dzieci. Za trochę będzie przerwa. Tak więc możemy przerwać trochę matematykę. Dobrze, czyli możecie się spakować i wyjść na korytarz. Mam nadzieję, że, za, że zapoznacie dobrze się z naszą nową koleżanką. Mama mówiła, że Klaudia jest bardzo miła, to prawda? Tak, proszę pani, jestem bardzo miłą dziewczynką. No, jeszcze plusika ci na początek wstawię, tak? Na zachętę. Dobrze, proszę pani. Ojejku, nie chcę takiej brzyduli. Właśnie. Yy. Przynajmniej siedzimy razem. Jejku, nie chcę mieć takiej brzydkiej dziewczyny w klasie. Ona jest tak brzydka i taka bezsensowna, że ja nie wiem, co zrobić. Albo powiedzieć pani, że nikt jej w klasie nie chce, albo sama się wypisze, bo będziemy jej dokuczać. Choć pewnie się nie wypisze, bo oczywiście pani będzie nam jakieś oceny minusowe wstawiać. No ale cóż, warto spróbować.
Boże, to straszne. Nienawidzę takiego czegoś. Jejku, jak można być tak przemodelowanym i to jeszcze w naszej szkole? Pani chyba będzie musiała się zapoznać z naszymi zasadami. Dobrze, jest przerwa. E, chciałaby, znaczy, jest przerwa, faktycznie. Chciałabym teraz, e, żebyście na korytarz wyszły. Tylko ty, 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 oczywiście ty i ty. Zapraszam na korytarz, wy musicie się zapoznać, my musimy ob- obmówić takie ważne coś. No dobra, skoro paczka to paczka, to jeszcze wezmę Czarka i Roberta. Słyszałam, że jesteście taką sławną, najsławniejszą paczką znajomych w całej naszej szkole. Co? A może ty? Sorry, ale on jest moim chłopakiem, a on to jest mój chłopak, czyli no nie znajdziesz sobie nikogo na razie z tej sławnej paczki, chyba że ktoś dołączy. Jeziu! Dobra, y, co trzeba zrobić, żeby dołączyć się do waszej paczki? Trzeba nie być takim aroganckim. Trzeba nie być takim aroganckim. Trzeba się stosować do zasad szkolnych. Y, trzeba, no, trzeba się stosować do zasad szkolnych. Trzeba dobrze umieć tańczyć. Trzeba y, być ładnym. Trzeba było być wcześniej sławnym. Y, ładnie się ubierać i być od początku naszej paczki. Tak więc no i to już nie jest aktualne. No szkoda. No dobra, teraz zrobimy krótki teścik. Musisz zaśpiewać, zatańczyć. No, to najpierw nam zatańcz. La, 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 la. E, daję dwa na dziesięć. Albo nie, po kolei oceniajmy. dwa na dziesięć, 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 jeden na dziesięć. Dobra, teraz śpiew. La, la, la. jeden na dziesięć, jeden, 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 jeden. No, teraz gimnastyka.
Mm. Mm. dwa na dziesięć, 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 dwa na dziesięć. Ojejku, to czemu ja wszystko robię źle? No dobra, teraz ładne, ru- y, ładne pozy. No ta jest w miarę ładna. Hmm. trzy na dziesięć, trzy i tak wszyscy trzy. Uuu, jakaś ładna przerwa tu się, tu, tu jest. Hmm. I jak, Klaudusia, zapoznałaś sobie trochę znajomych? Trochę znajomych sobie zapoznałam, ale oni nie chcą mnie przyjąć. Ciekawe, z kim będę mieszkać w tamtym bloku. A jak wy paróweczki macie na imię? Lisa, Czarek, Rob- Robert, Ala, Lis, Liza, Klara. O, ja jestem Małgorzata Petinkol. Mhm. Serio? Masz to nazwisko Petinkol? Mm. Tak. Ja jestem Kl- y, ta. Klaudia. Jak już... Mama, nie przerywaj mi. Oj, dobrze, dobrze. Ojejku, przyjmijcie mnie t- do tej grupy, czy nie? Nie. No właśnie. Mm-mm. E-e. Mm-mm. Nie mów tego pani, ale nie. Mm-mm. Powiem to pani. Jejku, mogłam nie, mogłam nie mówić tego mamie, że jesteście super przyjaciółmi. Na pewno bym mnie posłała do innej klasy. Jesteście dziwni. O ja, w tamtej szkole było o wiele lepiej z przyjaciółmi. Wracam do klasy. Słuchajcie, kolejna część będzie w kolejnym filmie. Oglądajcie. Pa!